Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan Ligenza, serwis testowy Media Tester. E, omówimy sobie krótką recenzję smartfona Samsung Galaxy K Zoom. Jest to smartfon następca Samsunga Galaxy S cztery Zoom. Jest to smartfon czysto fotograficzny, nie tylko fotograficzny oczywiście, ale dzięki swoim właściwościom, e, zoomowi dziesięciokrotnemu optycznemu, optycznej stabilizacji obrazu, ale także i lampie błyskowej ksenowej, którą tutaj ma, i lampce pomarańczowej doświetlającej, a przepraszam, nie doświetlającej, tylko łapiącej oczywiście ostrość w ciemnych warunkach, na przykład w nocy i tak dalej. Możemy sobie tutaj zobaczyć, jak to szybko łapie ostrość, jak to po prostu działa. Wszystko jest. Zdjęcia wykonywane są oczywiście elegancko. Rozdzielczość matrycy, jaką tutaj mamy, jest to dwadzieścia przecinek siedem megapiksela w tym aparacie. Aparat, jaki jest tu dostępny, przepraszam, nawet nie aparat, tylko rozbudowane menu, pozwala nam tak naprawdę na wszystkie te funkcje, które znajdziemy we wszystkich smartfonach. Jednej nie ma, ale o tym zaraz powiem. Mamy tu oczywiście zdjęcia sferyczne, trzysta sześćdziesiąt stopni, mamy tutaj zdjęcia makro, możemy ręcznie sobie dobierać różne ustawienia, zobaczcie, tak samo jak otwartość migawki, możemy sobie ustawiać od jednej dwutysięcznej do aż szesnastu sekund. Jest to bardzo dużo, tak więc możemy nawet takie zdjęcia artystyczne jakby robić. Przesłony możemy ustawiać sobie przesłonę od trzy jeden do dziewięć F. Tu akurat nie będziemy mogli sobie ustawiać, albo będziemy mogli? Nie, niestety nie będziemy mogli, automatycznie się ustawia ekspozycja tutaj poniżej. I S O możemy sobie zmieniać od stu do aż trzy tysiące dwieście, więc mamy naprawdę dość ciekawą tutaj opcję kombinacji. Możemy sobie wyłączyć, wyłączyć automatyczne ustawianie jasności. Tak więc bez najmniejszego problemu ustawimy sobie i dostosujemy nasz smartfon, balans bieli do takiego światła, jaki po prostu mamy. Możemy sobie dokonać pomiaru balansu bieli. Tak więc mamy tutaj czysto manualne ustawienia. Zobaczcie, teraz sobie dokonamy przy tym świetle, jak mamy. No jak widać, już jakieś światło jest dziwaczne. Tak więc możemy sobie tu dość sporo rzeczy poustawiać. Wszystko względem potrzeb po prostu fotografującego człowieka. Co tu jeszcze mamy w K-Zoomie? No to mamy to, co ustawiliśmy sobie. Lampę błyskową oczywiście możemy wyłączyć albo włączyć. Autofokusa mamy tutaj do, do trybu makro, do autofokusa po prostu normalnego. Tryb fotografowany, możemy sobie tu serię zrobić, jakieś tam inne, inne gadżety, wykrywanie twarzy, włączyć, wyłączyć, gdzie ma ogniskować nasz autofokus, czy wielopunktowo, czy właśnie centralnie.
Dotknij w celu robienia i samowyzwalacz. Jak widzicie, tych opcji tutaj jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Jestem w trybie akurat teraz ręcznym, zwykle się ustawia automatycznie i wszystko smartfon robi za nas. Możemy oczywiście sobie tutaj skorzystać z opcji właśnie tej dotykowej. Jeżeli sobie tą opcję dotykową wyłączymy, to oczywiście mamy tutaj jeszcze możliwości inne jak Photosuggest, czyli oczywiście musi się G P S włączyć i będzie nam sugerował różne ustawienia, pokazywał na mapie innych użytkowników, którzy robili zdjęcia za pomocą właśnie tego Photosuggest. Co jeszcze? Mamy dużo efektów, które możemy to zastosować, ale to jest, myślę, standardowe w większości smartfonów. Chodzi o jakieś winietowanie, rybie oka i tak dalej. Co jeszcze? Upiększanie twarzy działa naprawdę bardzo dobrze. Może nie będę na sobie teraz już pokazywał, bo w recenzji macie okazję się pośmiać trochę ze mnie. Ale rzeczywiście bardzo fajnie wygładza skórę, tak więc jeżeli ktoś robi sobie jakieś zdjęcia typu selfie, portrety, to jest to naprawdę bardzo, bardzo dobre. Mamy usuwanie szumu wiatru podczas kręcenia filmów, a jak dobrze wiecie, mamy tutaj opcję kręcenia filmów w jakiej rozdzielczości? Oczywiście Full H D, jednakże, gdzie my tu mamy ten tryb auto, jednakże te filmy, które możemy sobie tutaj kręcić naszym, e, naszym oczywiście, gdzie my to mamy, gdzie mamy rozmiar obrazu, o, rozmiar filmu, możemy sobie kręcić te filmy w sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Macie w naszej recenzji dwa filmiki, jeden jest testowy właśnie z trzydziestu, drugi z sześćdziesięciu F P S-ów, czyli frame per second. No i co ciekawe, jest różnica bardzo widoczna, bardzo, bardzo naprawdę, jeżeli szczególnie na przykład nagrywamy przejeżdżający samochód albo coś w tym stylu, te sześćdziesiąt klatek w Full H D robi ogromną różnicę, jeżeli chcemy jakąś klatkę szybkiego, na przykład, nie wiem, zwierzęcia przebiegującego, samochodu, motoru zrobić, to naprawdę to bardzo pomaga i mamy tutaj znacznie lepsze pole manewru. Ok, co jeszcze możemy powiedzieć o tym smartfonie, bo jak widzicie fotograficznie to ja bym mógł tak e, ględzić tutaj naprawdę bardzo długo. Sferyczne panoramy, panoramy zwykłe, H D R, który działa, naprawdę działa e, i to naprawdę bardzo dobrze działa. To wszystko jest, kamera jest, e, możemy przednią kamerkę sobie włączyć. Może brakuje tej opcji z S cztery na przykład, czy S pięć, gdzie możemy sobie włączyć kamerę przednią, tylną. Przynajmniej ja nie znalazłem tej opcji. Zwykle tutaj mamy możliwość wyboru. Tego troszkę może brakuje, ale rzadko chyba myślę, kto to z tego używa. Dobra, kolejną sprawą, jeżeli chodzi o smartfona Samsung Galaxy K Zoom, jeżeli chodzi o recenzję, więc postaram się krótko. Oprócz bardzo dobrego aparatu, o którym tutaj już mówię już chyba z pięć minut. Oczywiście jest opcja zdejmowania tylnego, tylnego panelu, jak wiecie, albo przynajmniej widzicie, jest on niepopal-, niepalcowalny, czyli podobny do tego, jak jest w S pięć. W związku z tym jest to bardzo praktyczne rozwiązanie i w moim przekonaniu znacznie lepiej trzyma się smartfona z takim panelem niż z panelem, który jest płaskie, jak na przykład w S pięć czy S cztery lub S trzy. Takie jest moje przekonanie, szczególnie że wygląda to bardzo, bardzo dobrze. Oczywiście panel jest zdejmowany, możemy sobie tutaj go zdjąć w każdej chwili i dostać się do baterii, która tutaj pracuje, czy też oczywiście wyciągnąć, wsadzić kartę SIM. Więcej tu już raczej nie uświadczymy. Jeżeli chodzi o budowę, krótko, w moim przekonaniu bardzo, bardzo, bardzo dobrze wykonana obudowa. Ramki boczne są takie plastiki znowu, chociaż wygląda to na taką szczotkowaną stal lub aluminium. Mnie się to bardzo podoba, aczkolwiek są ludzie, którym się to może nie podobać. Ja nie widzę w tym najmniejszego problemu. Jeżeli chodzi o guziki, pracują bardzo, bardzo sprawnie, cicho, nie ma tu jakiś tak dwustopniowy guzik oczywiście aparatu, działa naprawdę rewelacyjnie, jeżeli robimy zdjęcia, kręcimy filmy. Z tyłu oczywiście głośnik główny, który gra naprawdę bardzo głośno, wydajnie, wszystko jest ok. U góry mikrofon. Oczywiście to jest mikrofon, który umożliwia nagrywanie filmów w jakości stereo. Tak samo jeżeli chodzi o dyktafon, mamy złącze trzy i pół milimetrowe jack, jeżeli chodzi o podłączenie słuchawek. Tutaj mam możliwość podłączenia, jak dobrze kojarzę, taka dziurka jest. Ona umożliwia nam to podpięcie takiego na szyję, oczywiście kabelka, który tu ma specjalną w obudowie taką jakby taką blokadę, gdzie tu przerzucamy sobie kabelek. O, Gear S też chyba chciał się pokazać, ale to nie, nie teraz. Tak więc jeżeli chodzi o budowę, to standard, jeżeli chodzi o przód w Samsungach, czyli kamerka przednia, czujnik zbliżeniowy, czujnik pomiaru światła zewnętrznego, działa naprawdę bardzo szybko, bezproblemowo. Ekran cztery osiem cala, rozdzielczość siedemset dwadzieścia p, czy tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia lub na odwrót, można sobie to oczywiście odczytać. Ekran z technologii Super AMOLED, więc jasność tego ekranu macie rewelacyjną, co zresztą wiecie, znając przynajmniej te smartfony. W mocnym słońcu, bez najmniejszego problemu obsługujecie telefon, nie szukacie z przybliżeniem specjalnie e, gdzie co i jak, jest wszystko bardzo jasne, bardzo wydajne. Jeżeli włączymy tryb auto w maksimum, działa to świetnie. Czyli wieczorem na przykład sobie siedzimy przy jakiejś lampce, przy telewizorze, sam się dostosowuje do światła, ewentualnie tu możemy w takim niewielkim zakresie troszeczkę jeszcze podziałać. Radziłbym używać trybu auto niż tego, ponieważ zwykle wtedy używamy maksimum, przyzwyczajamy oczy już do tego, a zżera wtedy najwięcej baterii. Dobra, czy coś jeszcze? Na pewno to, że ma osiem gigabajtów pamięci wewnętrznej, to jest dobre, ale nie najlepsze. Myślę, że szesnastka była tutaj świetnym rozwiązaniem. Jednak jeżeli Zakupimy sobie oczywiście do urządzenia kartę pamięci aż do sześćdziesięciu czterech gigabajtów, obsługuje tutaj czytnik kart microSD, który mamy. Będzie to wtedy już idealne rozwiązanie. Sam posiadam kartę sześćdziesiąt cztery gigabajtów, minimum klasy dziesiątej, ze względu na nagrywanie filmów właśnie Full H D w sześćdziesięciu klatkach, to dziesiąta klasa to jest minimum, a najlepiej z tym takim znaczkiem U jeden, czyli U V, U H S czy U V A H S jeden to jest najszybsze karty, które nie mają problemu nawet i z nagrywaniem, zresztą taką tu też posiadam, z nagrywaniem mm, nawet i Ultra H D, czyli tych cztery razy Full H D rozdzielczości, czyli cztery K. Akurat tutaj tej rozdzielczości nie mamy, ale w innych mamy smartfonach, tak więc wszystko zależy oczywiście od potrzeb, ale taką kartę, jeżeli raz kupimy porządną, to ona już potem zostaje na bardzo długo, szczególnie, że kupując porządną kartę mamy zwykle dwa lata gwarancji, więc jeżeli coś by się stało, no to oczywiście możemy oddać. O, dobra, wróćmy do urządzenia. Urządzenie pracuje bardzo, bardzo stabilnie, bardzo wydajnie. Mamy tutaj sześciordzeniowy procesor, dwa razy jeden przecinek siedem gigaherca i cztery razy jeden przecinek trzy gigaherca. Tak więc sam dostosowuję sobie do potrzeb ustawienia procesora. Możemy skorzystać tutaj z wielu gier, aplikacji wymagających naprawdę dużej mocy, na przykład jakieś gry trzy D i tak dalej, jak widzieliście w filmiku odnośnie gry Real Racing trójka, wszystko działa bardzo płynnie, bardzo stabilnie, zresztą testy też macie, film w recenzji, zobaczcie sobie Antutu, Quadrant, G F X i tak samo SunSpider, JavaScript ze stron W W W. Dobra, wydajność jest zachowana, system pracuje bardzo szybciutko, zero jakichkolwiek zacięć, aparat działa świetnie, internet, strony internetowe działają naprawdę bardzo, bardzo, mm, bardzo szybko. No, nie, nie, nie czekamy na załadowanie stron jakieś nie wiadomo jak długiego czasu. Oczywiście wszystko zależy od szybkości działania mm, internetu, z jakim jesteśmy podłączeni. Wiadomo, jak będziemy podłączeni do jakiejś kiepskiej sieci Wi-Fi, no to te strony będą ładować się długo i to tutaj nic nie pomoże. No cokolwiek, tak? onet kropka p l, weźmy sobie, włączmy. Ja tutaj włączę wersję oczywiście komputerową. Onet kropka p l. Strony ładują się naprawdę bardzo szybko, całe strony się ładują w tej rozdzielczości bez problemu. Jesteśmy w stanie odczytać nawet te najmniejsze literki, które są na Onecie w trybie pionowym, tak jak teraz widzicie, um, przybliżając oczywiście głowę. Nie jest to aż taka rozdzielczość i ostrość, bo ostrość jest oczywiście dobra, ale nie jest to aż taka rozdzielczość jak w przypadku na przykład Samsunga Galaxy S cztery, ponieważ mamy tam rozdzielczość Full H D, jak i w większości smartfonów S pięć, ale jest w pełni wystarczająca, naprawdę w pełni wystarczająca, w pełni ostra do użytkowania internetu. Strony internetowe, nawet te najbardziej rozbudowane, jak właśnie Onet, w trybie tym obróconym, czyli poziomym, działają też świetnie. Prawdopodobnie wyłączyłem obroty, więc jedną chwilę tak obrót ekranu wyłączyłem, stąd się nie obrócił. Strony działają szybciutko, przeglądanie jest bardzo, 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 bardzo szybkie. Zobaczcie, jak szybko, o przepraszam, guzik mi się nacisnął. Strony się powiększają, pomniejszają. O, akurat wyłączyłem Wi-Fi, sorry. Strony powiększają się, pomniejszają bez najmniejszego problemu. Jeżeli chodzi o użytkownika takiego smartfona, będzie na pewno bardzo zadowolony. Świetny aparat, bardzo dobra szybkość i wydajność tego urządzenia powoduje, że, że praca z nim jest bardzo, bardzo, bardzo przyjemna. Ok, gry, aplikacje, wszystko będzie działać. Moduły, jakie mamy tu zamontowane, to mamy Wi-Fi, Bluetooth, oczywiście N F C z Bluetoothem, czyli N F C mamy. Mamy tutaj lokalizację, czyli G P S, GLONASS, to już bez problemu, bardzo fajnie działa. Możemy sobie zrobić mobilny hotspot, czyli routerek. Screen mirroring jest, czyli przesyłanie przez Miracast do naszego na przykład telewizora z Wi-Fi obrazu całego tak jak jest, bez problemu. Wi-Fi Direct to wszystko jest, tryb bardzo niskiego zużycia energii oczywiście też jest, który umożliwia nam około nawet dziewięciu do dziesięciu dni używania smartfona, ponieważ tak zmniejsza wszelkie parametry smartfona. No właśnie już się zmienił do tego trybu takiego mm, bardzo, bardzo uproszczonego e, się prze-, przedostaje, zmniejsza zużycie, tak jak mówię, procesora, pamięci RAM i tak dalej, i tak dalej. E, że ten smartfon po prostu zużywa energię bardzo wolno, ale nie możemy w tym momencie uruchamiać jakichś aplikacji dodatkowych typu gry i tym podobne. Możemy uruchamiać tylko i wyłącznie jakieś podstawowe elementy, na przykład jakieś, o, coś tu widzę, że Facebooka chyba też możemy uruchomić, ale w bardzo, bardzo ograniczonym zakresie wizualnym. Kalkulator, notatkę, zadzwonić, dyktafon, Google plus. To są aplikacje, które można uruchomić w takim trybie. Ok, wyjdę z tego trybu. Czy coś jeszcze, jeżeli chodzi o to urządzenie? Same pozytywy, naprawdę same pozytywy. Aparat świetny, dwadzieścia przecinek siedem megapiksela, filmy Full H D w sześćdziesięciu klatkach na sekundę możliwe do zapisu, obsługa kart do sześćdziesięciu czterech gigabajtów, dwa gigabajty ramu, które to wszystko tak fajnie scalają, że ten system po prostu zapyla. Nie ma tutaj najmniejszego problemu z jakimiś zacięciami i tak dalej. On naprawdę, ten smartfon chodzi szybko. Baterię, jakie tu, jaką tutaj mamy zamontowaną, jak dobrze pamiętam, to jest dwa tysiące czterysta trzydzieści miliamperogodzin. O tak, teraz potwierdzam sobie, nie zapomniałem, dwa tysiące czterysta trzydzieści. Można powiedzieć, że to nie jest zbyt dużo, na przykład S cztery ma dwa tysiące sześćset, ale możecie mi wierzyć, że mm, ten smartfon podobnie pracuje jak S cztery, jeżeli chodzi o, o, o baterię. Jeżeli ktoś używa tego smartfona bardzo dużo do kręcenia filmu, bardzo dużo do robienia zdjęć, szczególnie z lampą błyskową, na przykład w ciemnych, no chociaż nie tylko w ciemnych otoczeniu i tak dalej, to w takim wypadku jedna doba to myślę, że będzie takie tak samo jak w innych smartfonach, ale jeżeli używamy tego smartfona w sposób taki normalny, znaczy bardziej normalny, mniej w ten sposób, czyli na przykład odbieramy połączenie S M S-y, czasem wejdziemy na jakąś stronę, czasem coś, od dwóch do czterech dni możemy spokojnie na tej baterii wytrzymać, a tak jak mówiłem, jeżeli włączymy sobie ten tryb bardzo niskiego zużycia energii, który tutaj mamy, no to do około ośmiu, ośmiu dni, nawet może i dziewięciu, ale raczej praktycznie to będzie około siedmiu, ośmiu możemy wytrzymać. Jednak będzie to z-, e, uproszczona wersja działania smartfona, czyli bardziej dla osób, które na przykład wyjeżdżają za granicę i potrzebują mieć mm, długiego działania na baterii przy kompletnie zminimalizowanej wydajności i obsłudze jakichś dodatkowych me-, mediów. Dobra, myślę, że na tym bym kończył. Może jeszcze tylko tak króciutko bardzo powiedziałbym coś, e, o-, na temat jakichś wad, minusów tego urządzenia. Jeśli chodzi o mnie, to, e, jedno, co bym tu, moim zdaniem byłoby najbardziej idealne, gdyby dołożyć tu oczywiście radio F M. Wiem, że Samsung się już z tego wycofał i raczej tego nie będzie, chociaż wiem, że jest sporo ludzi, którzy używają radia F M i chcieliby, żeby ono powróciło do Samsungów. Ja bym bardzo chciał. Zamiast ośmiu gigabajtów RAM pamięci chciałbym, fajnie było mieć tutaj, nie wiem, osiem, e, szesnaście, przepraszam, albo trzydzieści dwa, dwa gigabajty. Myślę, że ta pojemność byłaby wtedy idealna, no ale już to kolejne jakieś marzenia, nie ma co. No i jedno, co bym chciał w tym smartfonie, w tej konstrukcji dokładnie, czyli tego K-Zooma czy S cztery Zooma, żeby oprócz tego, że jest lampa ksenonowa, która jest świetnym rozwiązaniem do zdjęć, żeby była obok jeszcze lampka podwójna, mm, ta taka, która jest S cztery, w S pięć, em, jeżeli chodzi o lampkę doświetlającą LEDową. One są naprawdę rewelacyjne i byłyby fajnie, żeby w oprogramowaniu można było po prostu zmienić lampkę taką, śmaką czy owaką, e, bo w tym momencie z tym smartfonem, który tutaj mamy, nie będziemy mogli nagrać filmu na przykład wieczorem, nocą, no ponieważ nic nie będziemy widzieć. A gdyby ta lampka była tu LEDowa, to wtedy w ustawieniach sobie włączamy lampkę LEDową, ciach, i, ta, i mamy doświetloną scenę w ciemności bez najmniejszego problemu. Dobra, myślę, że to tyle. Jeszcze tylko tak krótko wspomnę, że oczywiście smartfon, e, wspiera L T E oraz U S B O T G on the go, czyli możemy podłączyć tutaj kabelek i podłączyć na przykład pendrive'a i muzykę, czy filmy, czy cokolwiek, jakiekolwiek dokumenty przesyłać sobie pomiędzy pendrive'em bez żadnego komputera. Działa to bardzo fajnie. E, zwykle smartfon, tablet czy dysk, co ja mówię, tablet czy dysk, e, pendrive lub dy-, dysk zewnętrzny dokładnie powinny być sformatowane w FAT trzydzieści dwa. Niestety N T F S jakoś tak niezbyt to działa, a większość tak jest sformatowanych dysków, ale myślę, że jak ktoś sobie sformatuje N T F S, no to będzie to wszystko współpracować na on the go O T G bez problemu przez U S B. Z mojej strony to chyba tyle, nie będę za bardzo się tutaj wdawał jeszcze dodatkowe szczegóły. Krótka recenzja, smartfon jest wart swojej ceny, około tysiąc czterysta do tysiąc pięćset złotych. Nie jest już gruby, tak jak to było w porównaniu z S cztery Zoom. Tamten to był trochę taki tłustawy, ten już jest znacznie uproszczony, już wygląda jak smartfon, a wszystkie te możliwości, jak widzicie, aż ciężko w to uwierzyć. Zobaczcie jeszcze raz ten aparat.
Włączmy sobie. Zobaczcie, aż ciężko wierzyć, jak to wszystko, jak ta cała mechanika, która się tutaj rozsuwa, mieści się tutaj. A zobaczcie, jak to będzie wyglądać, jak jeszcze e, włączę maksymalne przybliżenie. Co wy na to? No właśnie, to jest to, co po prostu tutaj jest ogromnym plusem. Możemy przybliżyć dziesięć, dziesięciokrotnie zoom optyczny, czyli bezstratnie obraz. To jest przy braku zoomu. No i oczywiście, gdy aparat wyłączymy, to to wszystko się chowa ekspresem, jak zauważyliście. Optyka też jest tutaj chroniona takim szkiełkiem i dodatkowo jeszcze tą zasuwką taką, która się tutaj e, otwiera przy otwarciu. Zobaczcie, jeszcze raz otworzymy. O. I wszystko działa bez najmniejszego problemu. Ok, z mojej strony to tyle. Zachęcam Was do zapoznania się z tym smartfonem. Jeżeli ktoś planuje kupno e, smartfona z najlepszym aparatem, jaki tylko można sobie znaleźć i robi bardzo dużo zdjęć, a nie chce nosić ze sobą aparatu fotograficznego, to ten smartfon jest w stu procentach dla tej osoby. Jest to jedna z chyba najlepszych, albo najlepsza propozycja aparatu fotograficznego połączonego ze smartfonem. Wszystkie inne w moim przekonaniu, a miałem już nie jeden smartfon w rękach, mogą się tak naprawdę schować i pomyśleć sobie tylko, że chciałbym być taki jak Samsung Galaxy K Zoom. To jest moja recenzja, moja opinia. Miałem już okazję testować różne smartfony, Nokia, Lumie, Sony, Xperia Z jeden, jeszcze różnorakie inne. W niektórych konstrukcjach są fajne rozwiązania, jednak to, co mamy tutaj w Samsungu Galaxy, Galaxy K Zoom, to jest, to jest nie, nie do prześcignięcia optyka, lampa błyskowa, to jest nie do pobicia, jeżeli chodzi o robienie zdjęć, a filmy tutaj, tak jak wiecie, już kręci świetne. Ok, z mojej strony to tyle, przepraszam za tak długą recenzję, trzymajcie się, pozdrawiam, oczywiście zachęcam do polubienia naszego profilu na Facebooku mediatester kropka p l oraz subskrybowania naszego kanału Media Tester na YouTubie. Trzymajcie się.